Siemaneczku, tutaj Wenta i zapraszam was do dwudziestego, czyli ostatniego już odcinka z serii Hitman dwa Cichy Zabójca. Tak więc zaczynajmy. Okej, tak więc mamy tutaj dwóch strażników, na których musimy poczekać, aby w odpowiednim momencie tutaj dokładnie pobiegnąć, uważając przy tym na nich, ponieważ są oni bardzo tutaj ostrożni i mogą w każdym momencie się odwrócić. I teraz tak, będziemy tutaj kierowali się teraz w stronę drzwi, gdzie będziemy biegne-, biegnęli w stronę budki. Tak więc szybko biegniemy. Nas nie obchodzi to, że w nas po prostu tutaj strzelają. Od razu tutaj wchodzimy, bierzemy szybko karabin i od razu chowiemy się do rogu, gdzie zabijamy od razu pierwszego strażnika. E, ich powinno tutaj wejść znacznie więcej, tak przynajmniej z trzech, tak więc czekamy jeszcze chwilkę. Okej. No i mamy tutaj drugiego. Jeszcze chwilkę sobie poczekamy. Zamknijmy drzwi. No i za chwilkę powinien przyjść tutaj dokładnie trzeci strażnik. Jeszcze chwilkę poczekamy, aby na pewno się upewnić, że to wszyscy są. Tak więc czekamy. I jest i czwarty. Się jeszcze na pewno upewnimy, tak więc otwórzmy, otwórzmy tutaj drzwi. Okej, nikogo nie ma. Z pozoru, ponieważ i tak jest tutaj jeszcze jeden e, snajper, którego musimy zlikwidować. Weźmy sobie obrzyna na wszelki wypadek. Przy okazji weźmiemy sobie tutaj amunicję wszystkie. Przypadkowo mi się tutaj klikło akurat na broń. E, I tak, bierzemy tą całą amunicję. I po tym, jak już weźmiemy całą amunicję, e, odwrócimy się, gdzie będzie jedna z ważniejszych rzeczy.
Okej. Mamy tutaj snajperkę. Tak więc weźmy jeszcze tutaj kilka amunicji. Bierzemy całą snajperkę i załatwy, załatwmy snajpera tym, czym on chce nas tutaj zlikwidować. Tak więc on powinien być gdzieś tam. I oczywiście tam jest. No i fajnie. E, teraz sobie jeszcze z-, zabierzmy nasz karabin i zmierzamy w stronę, e, kościoła. Sobie jeszcze tutaj, e, troszkę amunicji zbierzemy. E, I tak, e, w stronę kościoła, dokładnie tutaj wracamy, e, po tych schodach. Tutaj oczywiście nikogo nie ma, ponieważ oni wszyscy, e, poszli, e, do budki i oni akurat zostali zestrzeleni. E, tutaj jak będziemy, e, patrzyli przez te drzwi, to mamy tutaj jednego strażnika, którego łatwo jest zdjąć. O, dokładnie w ten sposób. Za chwilę powinien tutaj przyjść jeszcze jeden strażnik. Tak więc czekamy. Yy, I akurat tutaj przyszedł. Tak więc zabijamy go również. Dokładnie w ten sposób. E, teraz tak, mamy, e, strażnika, który, e, stoi w miejscu i łatwo jest mu tutaj zrobić headshota. Tak więc podchodzimy powoli, widzimy głowę i strzelamy. Odwracamy się i mamy tutaj jeszcze, e, drugiego strażnika, który przyszedł. Jemu również można bardzo łatwo tutaj headshota strzelić. Dokładnie tak. I teraz powinniśmy, y, udać się w kierunku góry. Tak więc idziemy powoli, upewniając się, czy nikogo tutaj innego jeszcze nie ma. I tak, y, idziemy na spokojnie, y, do góry, gdzie mamy tutaj dwóch strażników. Zabijamy od razu pierwszego, drugi tutaj przychodzi i fajnie sobie go tutaj likwidujemy. Teraz tak, y, na przeciwko nas, za tymi drzwiami powinien być jeszcze jeden strażnik, stan-, snajper dokładnie, którego łatwo sobie tutaj zlikwidować. Niestety jest tam jeszcze jeden snajper, yy, z-, którego już trudniej jest zabić, dlatego go sobie raczej zostawimy na koniec.
Tak więc bierzemy całą snajperkę i zamykamy raczej te drzwi. No i teraz e, idziemy po prostu tam, e, w te miejsce, gdzie było tych dwóch e, strażników. Tutaj mamy od razu jednego snajpera, jak się przyjrzymy. Od razu go zestrzelimy. I teraz będziemy się zajmować tak naprawdę dołem, ponieważ na dole mamy dużo strażników. Jednego po drugim będziemy po prostu tutaj zestrzelać. No i mamy pierwszego kandydata z dołu. Fajnie poszła kulka. I teraz e, patrzymy i mamy kolejnego kandydata. Akurat snajpera. O, nie udało nam się, niestety przeżył, ale druga kulka powinna tutaj fajnie, dokładnie tak, wejść. E, strażnik znalazł ciało ochroniarza. Ogólnie tymi ostrzeżeniami się tutaj w ogóle nie kierujemy. Oni i tak nie wiedzą, gdzie my jesteśmy tak dokładnie. I patrzymy tutaj, e, musimy zobaczyć, czy, e, czy tutaj nie ma kolejnego strażnika, bo gdzieś tam powinien być. Tylko gdzie? Hmm, jakoś go nie widzę. Tak się tutaj rozglądam. No i jest. Strzelamy? No niestety chyba przeżył. Niestety przeżył. Ale okej, dobra, zostawiamy go sobie na później. E, tak więc po drugiej stronie mamy tutaj jednego e, strażnika kolejnego, który również ma tutaj skierowaną snajperkę i fajnie nam się udało go zdjąć. Teraz powinniśmy znaleźć tamtego strażnika, którego nie zlikwidowaliśmy i jest ich dwóch tutaj akurat. Tak więc likwidujemy tutaj jednego. Ok. I teraz ten jeden nam został. Teraz gdzie... No jest on, tylko nie widzę kurczę jego głowy. Okej. No i udało nam się. Na dole to chyba wszyscy. Się jeszcze tak rozejrzę.
No dobra. Teraz e, sobie zobaczmy tutaj. Zejdźmy na dół. E, nikogo tutaj nie widzimy. Zobaczmy, co mamy tutaj za drzwiami. No nikogo raczej nie ma. Zobacz. Weźmy sobie karabin. Na wszelki wypadek. Okej. Po drugiej stronie mamy jednego strażnika, tyle wiemy na razie. Tak więc bierzemy od naszą snajperkę, bo ona jest tutaj najważniejsza. I wracamy się e, dokładnie e, do, jakby to powiedzieć, naszego starego mieszkanka. E, ponieważ tutaj mamy z boku tego naszego mieszkanka drzwi, którymi sobie fajnie przejdziemy, uważając przy tym, ponieważ możliwe, że tutaj jest akurat jakiś strażnik, dlatego powoli sobie tutaj po cichutku wejdziemy, ponieważ za którymiś drzwiami, które tutaj są, powinien być klucz, który nam się akurat przyda. Dlatego powoli tutaj zmierzamy chyba do tych drzwi. Tutaj powinien być raczej klucz. Spójrzmy. Okej. No i otwieramy je. A klucz będzie nam oczywiście tutaj potrzebny, ponieważ e, jak wchodzimy właśnie do tego kościoła, to e, po prawej stronie są również drzwi, do których nie mogliśmy wejść, ponieważ nie ma, mieliśmy do niego klucza. A teraz dzięki niemu będziemy mogli sobie na spokojnie tam wejść. Oczywiście weźmiemy sobie tutaj jeszcze naszą snajperkę. I jeszcze raz e, teraz zmierzamy w kierunku właśnie kościoła, e, dokładniej tego głównego wejścia, e, gdzie wejdziemy teraz od e, prawej strony. Bo teraz już na spokojnie możemy wejść, bo mamy klucz. Tak więc wchodzimy, upewniając się przy tym, czy nikogo tutaj na pewno nie ma.
No, na szczęście nikogo tutaj nie ma. A za tymi drzwiami powinien być właśnie jeden strażnik. Się jeszcze tutaj na pewno upewnię, czy nikogo tutaj nie ma. Okej. Tak więc weźmy sobie może karabinek i zabijmy od razu tego oto ochroniarza. I teraz e, powinniśmy pójść na górę, ale przedtem powinniśmy raczej wziąć e, naszą snajperkę. I tak, e, tutaj za tymi drzwiami spójrzmy. Mamy oczywiście tutaj strażnika, którego fajnie sobie możemy zabić. Tak więc zabijamy go. I teraz tak. Gdzie jest moja snajperka? Gdzie ona jest, kurczę? No nic, wejdźmy najpierw i zobaczmy coś. Bo z tej strony raczej łatwo będzie teraz zabić tego snajpera, tylko kurczę, gdzie on jest? Boję się, że on mnie zestrzeli, dlatego będę musiał powoli tutaj robić teraz kroki. Gdzie moja snajperka? Chyba na dole. Oczywiście aż tutaj spadła. I tak, teraz fajnie będziemy powoli robili teraz kroki, ponieważ kurczę, tego snajpera obawiam się najbardziej. Jest on tutaj, kurczę, w bardzo niewygodnej pozycji dla nas niestety i kurczę, trudno jest go tutaj e, zabić, ale wydaje mi się, że tutaj już raczej będzie prosta droga do zlikwidowania go. Tylko kurczę, teraz go znaleźć po tej drugiej stronie, gdzie on jest. No niestety na razie go tutaj nie widać, co jest dla nas niestety, kurczę, yy, złe po prostu, no. O, chyba go widziałem. Sobie przybliżymy fajnie i jest, dobra, widzę go. I Strzelimy. O! Cel misji e, zaktualizowany. Od razu bierzemy sobie, kurczę, e, nasz karabinek
Lay down your weapons, my friend. Follow your heart, and you have no need to fear in God's house.
Żaba! I'll kill you!
i zabijamy go.
My son, I, I knew you will come back. Please take this. It will protect you and keep you from harm. Pray for me, my friend, and promise me you will follow the right path. Promise me to live your life the right way. Promise me to follow your calling. Promise me.
I promise. You have been a friend to me, but I must leave this place. As you see, I can be of better use elsewhere.
My son, always watch your step. Carry this crocefisso as symbol of the good things in human beings. Questo ti proteggerà da lui.
Thank you, Father. I must leave. Always knew I never belonged in this world. I wasn't made for this. But I'll never forget those who betrayed me, and those who never failed my trust. I'll be carrying nothing from Gontranno but this lesson. Never trust anyone, and rely on your instincts. Forget the past. I'll never find peace here. So, I'll seek justice for myself. I'll choose the truth I like.
Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W ten sposób zakończyliśmy tak naprawdę serię z Hitmana dwa Cichy Zabójca. Tak więc zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie komentarz oraz jeśli chcecie, to udostępnijcie ten odcinek. Cześć!